Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiejszy filmik zostanie poświęcony tematowi, który sami wybraliście tak naprawdę, bo zrobiłem ankietę i spośród trzech możliwych tematów wybraliście właśnie ten, co się dzieje z człowiekiem po śmierci. Napisałem, że temat będzie około godzinny, ale zdecydowałem, że zrobię go znacznie krótszym, bo można by było o tym wszystkim opowiadać wiele, wiele godzin, ale nie o to chodzi, żeby podawać tutaj kolejne i kolejne fragmenty z Biblii, ale przede wszystkim o to, by znaleźć takie pasusy z Biblii, z Pisma Świętego, zarówno Starego, jak i Nowego Testamentu, które pozwolą wam, pozwolą nam na konstruktywną rozmowę ze świadkami Jehowy na temat tego, co się dzieje z człowiekiem, gdy umiera. Moi drodzy, to jest chyba najważniejsze pytanie, jakie zadaje sobie ludzkość. Co się z nami dzieje w momencie, kiedy życie się kończy? U świadków Jehowy sprawa jest jasno wyłożona, mianowicie nic. Człowiek po śmierci nie istnieje, nie ma go, bo nie ma duszy nieśmiertelnej według świadków. Człowiek, mówiąc w cudzysłowie, istnieje już tylko w pamięci u Boga. E, wierzyłem tak i ja, przyznaję się do tego, ale ostatnio spośród moich znajomych, bliskich poumierało sporo osób i wróciłem do tego tematu ponownie. I tak jak w przekładzie Nowego Świata na to, co nas czeka po śmierci, istniały do tej pory trzy słowa określające miejsce i stan zmarłych, mianowicie Szeol, Hades i Gehenna. Tartar zarezerwowany był tu dla aniołów, które zgrzeszyły i którym później Jezus przekazywał pewną wiedzę, głosił coś. Mamy taką informację, że Jezus po swojej śmierci głosił aniołom w Tartarze. Co głosił? O tym porozmawiamy sobie innym razem. Mianowicie, moi drodzy, zrewidowany przekład Nowego Świata ujednolicił te wyróżniki do jednego słowa, mianowicie do grobu, grób. Zrobiono to z rozmysłem oczywiście, ze świadomością, by uciąć takie spekulacje o różnych miejscach i stanach po zgonie człowieka. Tylko pytanie jest, dlaczego to zrobiono? No bo w zborach zaczęto dyskutować o takich mitologicznych naleciałościach tych słów, o tym, że w Hadesie przecież ludzie żyli po śmierci, że będąc krainą umarłych była też przepełniona, mówiąc oczywiście w cudzysłowie, życiem, a może inaczej e, śmiercią. Zrobiono to, e, zrobiono to Dlatego, żeby te wszystkie słowa, które do tej pory kojarzyły się świadkom rzeczywiście z jakąś egzystencją, jakąś formą, możliwością życia, do słowa grób. Dlaczego? Bo kiedy idziemy na groby, nie widzimy nic. Tam nie ma nikogo, tam nie ma głosu, nie ma śmiechu, nie ma krzyku, nie ma żadnego pukania w te płyty i tak dalej. Nic. Tych ludzi nie ma. Ludzie mają nie pytać, dlatego e, świadkowie użyli tylko wyłącznie jednego słowa grób. Ale idąc e, właśnie za tym tokiem myślenia, co zrobili świadkowie Jehowy z tym słowem, musimy zadać sobie pytanie, jakie konsekwencje tego niewyróżniania tych różnych części e, trwania po śmierci nastały w przekładzie Nowego Świata. I pojawił się pewien problem, bo na przykład w Ewangelii Łukasza, bardzo ważnym fragmencie dla chrześcijan, Łukasza szesnaście, dziewiętnaście, trzydzieści jeden czytamy, będę przy, e, cytować to wszystko za zrewidowanym przekładem Nowego Świata. Moi drodzy, a więc troszeczkę czytania będzie. Pewien bogaty człowiek miał w zwyczaju ubierać się w purpurę i len i prowadził wystawne życie. Przy jego bramie kładziono żebraka o imieniu Łazarz, który był pokryty wrzodami i który chciał zaspokoić głód resztkami ze stół bogacza. Tymczasem psy przychodziły i lizały jego wrzody. Po pewnym czasie żebrak umarł i aniołowie zanieśli go na miejsce przy Abrahamie. Także bogacz umarł i został pochowany, gdy znosił w grobie męczarnię. Podniósł oczy i w oddali zobaczył Abrahama, a obok niego Łazarza. Zawołał więc: Ojcze Abrahamie, zlituj się nade mną i poślij Łazarza, żeby umoczył czubek palca w wodzie i ochłodził mi język, bo bardzo cierpię w tym buchającym ogniu. Ale Abraham powiedział: Synu, pamiętaj, że ty za życia w pełni zaznawałeś dobra, a Łazarz znosił zło. Teraz on zaznaje tu pocieszenia, a ty cierpisz. Poza tym między nami a wami została utworzona wielka przepaść, tak iż nikt, kto chce przedostać się od nas do was albo od was do nas, nie może tego zrobić. Wtedy bogacz rzekł: w takim razie proszę cię, ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam pięciu braci. Niech im wszystko dokładnie przekaże, żeby nie trafili do tego miejsca męczarni. Ale Abraham powiedział: mają pisma Mojżesza i pisma proroków, niech ich słuchają. Wtedy bogacz odrzekł: Ojcze Abrahamie, nie posłuchają ich, ale jeśli pójdzie do nich ktoś z umarłych, to okażą, to okażą skruchę. Na to on mu odparł: jeśli nie słuchają pism Mojżesza ani pism proroków, to nie dadzą się przekonać, choćby ktoś z martwych wstał.
Moi drodzy, niezwykły fragment, ale po kolei. Bogacz, który po śmierci znalazł się w takim no nieco innym miejscu niż Łazarz, prosi o kroplę wody, bo cierpi męki. Abraham tłumaczy bogaczowi, że między nimi jest tak ogromna przepaść, taka różnica, takie miejsce, że nie pozwala mu to nawet na przedostanie się do niego. A zatem jeszcze mm, można powiedzieć, że jest to zupełnie inne miejsce w świecie zmarłych. Bogacz jest w innym miejscu, Łazarz jest w innym miejscu. A zatem, moi drodzy, widzimy, że ten świat, o którym mówił Jezus w tej swojej przypowieści, niektórzy twierdzą, że to jest przypowieść, ale ja uważam, że to nie jest do końca przypowieść taka jak wcześniejsze. Wyjaśnię wam dlaczego. Więc, moi drodzy, jest to jeszcze inne miejsce, jak mówiłem, w świecie zmarłych. Jedna osoba jest w jednej części, druga jest w drugiej części. Od razu po śmierci zaznają albo cierpienia, albo radości. To jest bardzo intrygujące. Zauważcie, że bogacz prosi Abrahama i Łazarza, żeby skontaktować się z kim? Ano z tymi, którzy jeszcze żyją i nie wiedzą, co może ich spotkać. I tu Abraham mówi, że tego nie zrobi, bo jeśli ktoś ma wiarę w Pismo, to to mu wystarczy. A gdyby nawet ujrzał zmarłego, który wraca z tej ziemi, nie uwierzy. Świadkowie przekonują, że to przypowieść, tak jak mówię, zmyślona historia. Moi drodzy, nawet jeśli, choć tak moim zdaniem nie jest, to jedyna z przypowieści, bo to tak naprawdę jedyna z przypowieści, w której są imiona, co coś sugerować już powinno. Jeżeli Jezus wymawia jakieś imię Łazarza, imię Abrahama, to chyba nie mówi od tak sobie tej historii, jako bajki czy coś w tym stylu. Moi drodzy, i tu pojawia się takie pytanie, które bardzo oburza świadków, ale także wiele osób, które odeszły już od świadków. O tym nagram osobny film, bo chciałbym wam pokazać, jak wyglądają wierzenia osób, które odeszły od Świadków Jehowy. Przeprowadziłem taką ankietę, prosząc kanały na YouTube, osoby na forach, na grupach facebookowych, by powiedziały mi, Jakie są ich obecne wierzenia. I zrobiłem z tego taką tabelkę i pokażę wam, jak wiele osób odchodząc od Świadków Jehowy tak naprawdę pozostaje świadkami Jehowy nadal. I to jest chyba najbardziej przykre w tym wszystkim, że świadkowie odchodząc z organizacji, odchodzą tylko z niej, a ich myślenie pozostaje nadal takie samo. Jak bardzo ciężko jest pozbyć się okularów strażnicy, jak bardzo ciężko jest czytać Biblię w sposób inny niż do tej pory. Do meritum, moi drodzy. Wieczna kara. Świadkowie Jehowy lubią argumentować e, zaprzeczenie tej e, koncepcji religijnej takim prostym przykładem, bo jeżeli grzesznik żyje siedemdziesiąt lat, załóżmy, to żadna to Boża sprawiedliwość, kiedy za swoje grzechy cierpieć ma wiecznie. On powinien zatem cierpieć męczarnie przez siedemdziesiąt lat. I moi drodzy, ja ten argument też stosowałem. On mnie też przekonywał swego czasu, ale przepraszam. Zastanówmy się nad drugą stroną medalu. Czy nagroda za to, że się nie grzeszyło tyle, że się było wierzącym, przyjęło się Chrystusa do swojego życia, też trwać ma siedemdziesiąt lat? Nie. Jest wieczna. Wnioski? Tu, gdzie mi wieczność odpowiada, to ją biorę, a tu, gdzie nie, to ją odrzucam i twierdzę, że to byłoby złe ze strony Boga? No, dziwna sofistyka. Dziwna. Dobrze, wróćmy, moi drodzy, znów do meritum i zacznijmy od początku tak naprawdę, bo e, powinniśmy zacząć od tego, że prawda o śmierci przedstawiana była w Biblii stopniowo, że jej poznawanie było takie jak ze wschodem słońca, takie progresywne. Od Starego do Nowego Testamentu, od Księgi Rodzaju do księg, po Księgę Objawienia. W Księdze Rodzaju czytamy dosyć ciekawą taką hmm, sytuację, poznajemy dosyć taką intrygującą z perspektywy właśnie badacza życia po śmierci, która jest o dziwo bardzo mało znana. To Księga Rodzaju dwadzieścia pięć, siedem, dziesięć. Przeczytam wam teraz w przekładzie Nowego Świata. Będę starał się cytować tylko ten przekład, żeby móc dyskutować ze świadkami na ten temat oczywiście. A Abraham żył sto siedemdziesiąt pięć lat. Umarł w późnej starości, sędziwy i zadowolony ze swego życia. Dołączył do swojego ludu. Izaak i Ismael, jego synowie, pochwyta, pochowali go w jaskini Machpela, niedaleko Mamre, na polu Efrona, syna Chetyty Cochara. Na polu, które Abraham kupił od synów Cheta, został pochowany tam, gdzie jego żona. Po śmierci Abrahama Bóg dalej błogosławił jego synowi. Moi drodzy, dlaczego czytam akurat ten fragment?
Bo zobaczcie, co znaczy, że Abraham po swojej śmierci w wieku stu siedemdziesięciu pięciu lat dołączył do swojego ludu. Czy to znaczy, że został pochowany razem ze swoimi bliskimi, sprzyjającymi mu uczniami? Nie. Nie znaczy to tego. I skąd to wiemy? Ano stąd, że został pochowany na tym polu obok, wyłącznie obok Sary. Zatem przekład Nowego Świata sugeruje nam, moi drodzy, że Abraham trafił już tam, gdzie jego lud, że spotkał ich tam, gdzie odszedł, a w grobie był tylko obok Sary. Ale pokażę wam jeszcze ciekawszy fragment i to oczywiście z przekładu Nowego Świata. Księga Wyjścia dwa piętnaście. I Bóg jeszcze raz rzekł do Mojżesza, masz powiedzieć Izraelitom tak. Jehowa, Bóg waszych praojców, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba posłał mnie do was. To jest moje imię na zawsze, będę je pamię- będą je pamiętać wszystkie pokolenia. Teraz idź. Jeszcze taka malutka dygresja. Będą je pamiętać wszystkie pokolenia. Chodzi o imię Boga, tak? W przekładzie Nowego Świata mieliśmy różne próby tłumaczenia tego tetragramu J H W H, co on może znaczyć. I pamiętam, jak rozmawiałem ze swoją ciocią Świadek Jehowy, że najlepszym tłumaczeniem pokazującym Boga w działaniu jest tłumaczenie tego imienia jako okaże się, kim się okaże. I teraz niestety widzę, że w przekładzie Nowego Świata zrewidowanym zmieniono to imię na stanę się. Dla mnie jest to po prostu szokujące. Muszę aż z ciekawości zapytać na dniach, jak teraz e, patrzy na tę formę imienia Bożego. Bo jeśli tamta była najlepsza, okaże się, kim się okaże, to jaka będzie ta forma stanę się? To co? Y, czy to nie sugeruje przypadkiem, że Boga teraz nie ma? Stanę się? To tak jak ja bym powiedział, jak skończę studia, to stanę się nauczycielem, tak? Czyli teraz nie jestem nauczycielem? Oczywiście, że nie jestem. Bo ja dopiero studiuję, żeby tym nauczycielem się stać. A kim ma się stać Bóg? Nie jest Bogiem teraz? Myślę, że jest to bardzo niefortunne tłumaczenie w języku polskim. Aha, i zasugerowano mi coś, co już sam zacząłem robić, moi drodzy. Jeden z użytkowników poprosił mnie, żebym stworzył taki filmik poświęcony tłumaczeniowi, tłumaczeniom przekładu Nowego Świata, mianowicie różnicą między angielską zrewidowaną wersją przekładu Nowego Świata, a polską wersją zrewidowanego przekładu Nowego Świata. I ten film może pojawi się jeszcze dzisiaj, ewentualnie jutro, bo już jest praktycznie skończony.
Moi drodzy, ale wróćmy do tego fragmentu. Bóg przedstawia się jako Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba. Ale tutaj pada bardzo ciekawe pytanie. Przecież oni nie żyją. A co mówi Jezus o Bogu? W Ewangelii Mateusza dwadzieścia dwa, wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego trzeciego czytamy. A co do tego, czy umarli zmartwychwstaną, to czy nie, nie czytaliście, że Bóg powiedział: ja jestem Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba? Przecież On nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Kiedy tłumy to usłyszały, były ogromnie zdumione Jego nauką. Czytamy jednoznacznie, Bóg nie jest Bogiem umarłych. Wniosek? Abraham, Izaak, Jakub żyją? No chyba tak. Oni nie zakończyli swojego biegu. Oni są gdzieś jeszcze. Ewentualnie można powiedzieć, że czekają, że są w tym miejscu, które jest też udziałem tego Łazarza z opowieści Jezusa. Może tam się znajdują obecnie. Moi drodzy, i pada tutaj też dosyć ciekawe stwierdzenie. Kiedy tłumy to usłyszały, były ogromnie zdumione jego nauką. Dlaczego? Przecież Jezus głosił cały czas o tym, że istnieje życie, że jest zmartwychwstanie. Ano dlatego, że mówił to, moi drodzy, do Saduceuszy. A była to taka mm, religijna sekta, która nie wierzyła w duchowość praktycznie. Nie wierzyli w zmartwychwstanie, nie wierzyli w istoty duchowe. E, wierzyli tylko w pracę, w działalność własną, na własne wybawienie. I tyle. A kiedy Jezus powiedział im o tym, to się zdumieli. A teraz ulubiony fragment ze Starego Testamentu Świadków Jehowy, czyli Kaznodziei dziewięć, pięć do dziesięć, może nawet trochę więcej przeczytamy. Od trzy. Moi drodzy, czytamy. Pod słońcem dzieje się coś przygnębiającego, ponieważ ludzi czeka ten sam los. Ich serce jest pełne zła, dopóki żyją, mają w sercu szaleństwa, potem umierają. Dla każdego, kto żyje, jest nadzieja, bo żywy pies jest w lepszej sytuacji niż martwy lew. Żyjący wiedzą, że umrą, ale umarli nic nie wiedzą. Ani nie mają już żadnej nagrody, bo cała pamięć o nich idzie w zapomnienie. Przeminęła też ich miłość, nienawiść i zazdrość. Nie mają już żadnego udziału w tym, co się dzieje pod słońcem. Idź, jedz swój pokarm z radością i pij swoje wino z radosnym sercem, bo prawdziwemu Bogu spodobały się twoje uczynki. Zawsze noś białe ubrania i nacieraj głowę oliwą. Ciesz się życiem ze swoją ukochaną żoną.
Przez wszystkie dni swojego ulotnego życia, które Bóg ci dał pod słońcem, przez wszystkie swoje marne dni, bo to masz od życia, to jest twoja nagroda za życie, za ciężką pracę, którą się trudzisz pod słońcem. Cokolwiek możesz zrobić, rób to z całą mocą, bo w grobie, w miejscu, do którego idziesz, nie wykonuje się pracy, ani nie układa się planów, nie ma tam wiedzy ani mądrości. Ho, ho, i świadkowie Jehowy, badacze, adwentyści biorą, po prostu rzucają tym fragmentem nam w twarz i mówią: w grobie nie ma nic, nie ma żadnego życia, dusza jest śmiertelna, bo dusza, która grzeszy, ta umrze, jak mówi Kohelet. Ale moi drodzy, jest coś bardzo ważnego w tym fragmencie. Pozornie tak on mówi, ale tylko pozornie. Bo gdy przeczytamy werset szósty, zauważymy, że opis dotyczy nie ogólnie aktywności po życiu, ale aktywności po życiu w świecie pod słońcem. A zatem umarły nie ma wpływu na rzeczywistość żywego. Poza tym pamiętajmy, że prawda, wiedza o pewnych sprawach kluczowych postępowała stopniowo. Jezus objawił przecież prawdę o Ojcu i życiu dużo dokładniej niż na przykład kaznodzieja. Kaznodzieja Salomon mówi, że imię ludzkie, pamięć o człowieku idzie w zapomnienie. Jezus mówi, że zapamięta wybranego. Moi drodzy, Salomon mówi, że nie ma zapłaty. Jezus mówi, że przyjdzie, a zapłata będzie z nim, by oddać każdemu za jego czyny w odpowiedni sposób. Czy to się wyklucza? No sceptyk powie, oczywiście, Stary Testament jest niezgodny z Nowym Testamentem, Salomon przeczy Jezusowi. Moi drodzy, nie. Bo Salomon i Jezus rozważają to samo, ale na innych płaszczyznach znaczeniowych. Salomon mówi tu o życiu ziemskim aż do śmierci, zaś Jezus o wieczności. Poza tym ostatnie słowa kaznodziei Salomona brzmią: a to przemyślałem w swoim sercu. To mówi chyba dużo. Ale są też dosyć ciekawe w tej kwestii fragmenty, które zanotowano w Nowym Testamencie. Na przykład apostoł Paweł w liście do Filipian, pierwszy rozdział dwadzieścia jeden do dwudziestu czterech powiedział, a właściwie był przekonany, że po śmierci od razu będzie z Jezusem. Nie, że będzie spał w grobie, bo powiedział. I tutaj czytamy: bo dla mnie życie to Chrystus, a śmierć to zysk. Jeśli dalej mam żyć w ciele, moja praca może przynieść, przynosić owoce. Ale co sam wolałbym wybrać, tego nie wyjawię. Jestem rozdarty z powodu tych dwóch rzeczy. Z jednej strony pragnę odejść i być z Chrystusem. Odejść i być z Chrystusem, bo to oczywiście jest o wiele lepsze. Ale z drugiej strony dla was będzie lepiej, żebym pozostał w ciele.
Będąc o tym przekonanym, wiem, że pozostanę i dalej będę z wami. Sam Jezus powiedział, moi drodzy, że dusza jest nieśmiertelna, że nie podlega ta część człowieka zabiciu. E, czytamy taki fragment. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale nie mogą zabić duszy. Bójcie się raczej tego, który i duszę, i ciało może zgładzić w gehennie. Takich wersetów są dziesiątki, jak nie setki. Ale dla mnie najciekawszy jest fragment i tutaj, dosyć takiej kontrowersyjnej części Biblii. Pierwsza Księga Samuela, dwudziesty ósmy rozdział, który opowiada o wywołaniu ducha Samuela przez wróżkę z Endor na prośbę Saula. Oczywiście świadkowie Jehowy, jak i inne wyznania postmilenarystyczne będą przekonywać, że to nie Samuel, a demon. Dlatego na przykład w zrewidowanym przekładzie Nowego Świata mamy wokół imienia Samuela cudzysłów. Oczywiście w oryginale tego nie ma, ale przekład Nowego Świata jakoś musi pokazać świadkom, że to nie duch Samuela przecież. Czytamy tam, moi drodzy, tak. Król rzekł do niej, nie bój się, co widzisz? Odpowiedziała mu, widzę, jak ktoś podobny do Boga wychodzi z ziemi. Saul od razu spytał, jak wygląda? To starzec, ma na sobie płaszcz bez rękawów, odrzekła. Saul zdał sobie sprawę, że to Samuel. Padł na kolana i pokłonił się do ziemi. Samuel odezwał się do Saula, dlaczego mnie niepokoisz? Czemu kazałeś mnie wywołać? Saul odrzekł, jestem w wielkim kłopocie, bo Filistyni walczą ze mną, a Bóg mnie opuścił, już mi nie odpowiada ani przez proroków, ani przez sny. Dlatego wzywam ciebie, żebyś mi powiedział, co mam robić. Samuel przemówił, czemu mnie wypytujesz, skoro Jehowa cię opuścił i stał się twoim wrogiem? Jehowa uczyni tak, jak przeze mnie zapowiedział. Jehowa wydrze królestwo z twoich rąk, a daje twojemu bliźniemu Dawidowi. Ponieważ nie usłuchałeś głosu Jehowy i nie zgładziłeś Amalekitów, którzy wzbudzili w nim płonący gniew. Dzisiaj Jehowa postępuje z tobą właśnie w ten sposób. I Jehowa wyda ciebie i Izraela w ręce Filistynów. Jutro ty i twoi synowie będziecie ze mną, a wojsko izraelskie Jehowa wyda Filistynom. Moi drodzy, wszystkie te słowa się sprawdziły. Ale zaraz taki świadek Jehowy powie, ale to jest niezgodne z kaznodziei. Sam mnie przekonujesz, że zmarli nie mają do czynienia z niczym, co jest pod słońcem, a tutaj przecież Samuel wie, co się stanie. No, moi drodzy, Samuel to przepowiedział, więc on nie wiedział o tym, co się dzieje na ziemi, ale wiedział o tym, co się stanie, ponieważ tę wiedzę przekazał mu Bóg już wcześniej. On nie powiedział nic nowego. Nic nowego pod słońcem. On powiedział to, co wiedział za życia.
I bardzo ciekawy fragment, który kończy tę wypowiedź, tę narrację. Jutro ty i twoi synowie będziecie ze mną. Jutro, czyli w momencie, kiedy umrą, będą już z Samuelem. Bardzo ciekawe. Moi drodzy, te fragmenty myślę, że są wystarczające do tego, żeby pokazać wam, że rzeczywiście coś jest po tej śmierci. Że to nie jest wyłącznie sen. Że coś tam może być. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia niedługo.